Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem na kolejny tydzień, czyli 11-17 listopad dla zodiakalnego wodnika. Moje drogie wodniki, dla Was karta jest już tutaj rozłożona. Przechodzimy w takim razie do interpretacji. Pierwsze, co rzuca mi się w oczy, to są finanse, tak? Rycerz Ziemi, ósemka Ziemi mówi mi o tym, że będziecie skrzętnie nad czymś pracowały. Być może jakieś wodniki mają swoje biznesy, swoje jakieś usługi prowadzą. Natomiast tutaj jest ewidentnie dość pracowity tydzień przed Wami, szczególnie ten początek tygodnia. No i co? No i w zasadzie zielono, jak zielono to pieniądze, tak? Więc tutaj w sferze finansowej powinno być bardzo dobrze, natomiast bardzo dobrze, stabilnie, natomiast pracowicie. Następnie w połowie tygodnia przychodzi do Was taka niefajna energia, ponieważ przychodzi dziesiątka ognia. Dziesiątka ognia to jest takie przemęczenie pracą, to jest takie zwątpienie, to jest takie przeciążenie, takie już zrezygnowanie. Być może tutaj dacie sobie, moje drogie wodniki, w kość i dlatego tutaj pojawia się kolejnie ta karta dziesiątka ognia. Trzeba trochę przystopować, moje drogie wodniki, ponieważ ta dziesiątka ognia mówi nam o tym, że jesteśmy już na wytrzymaniu sił, tak? Więc jeżeli widzicie, że taki rozkład w dniu dzisiejszym oglądacie, to po prostu postarajcie się tutaj jak gdyby no bardziej te siły rozłożyć, tak, w tej sferze finansowej. Ale proszę zobaczyć, co jest na końcu tygodnia. Moje drogie wodniki, do Was przychodzi król wody, czyli ktoś z ręką, że tak powiem, z sercem na dłoni, chciałam powiedzieć. I trójka wody mówi mi o czym? Mówi mi o takiej frywolnej energii, więc moi drodzy, albo będziecie się dobrze bawiły z tą osobą, albo po prostu wejdziecie z nią w romans. Są tylko i wyłącznie dwie opcje przy tych kartach. Więc tak, król wody to jest osoba, która przychodzi do Was z uczuciem, bądź po prostu to Wy idziecie z uczuciem do kogoś. No i co się z tym wiąże? Trójka wody, czyli pod koniec tygodnia macie humor rozrywkowy, flirtujecie, jesteście w takiej rozrywkowej energii, takiej lekkiej, frywolnej, albo po prostu zaczyna się coś dziać między królem wody a Wami. Więc moje drogie wodniki, w zasadzie dobry tydzień, tak? Tylko tutaj ta dziesiątka ognia, ale to będzie chwilowe. To jest akurat uplasowane w połowie tygodnia, natomiast wiadomo, że energia jest płynna i może się to lekko przesunąć później bądź szybciej może być również. Natomiast moi drodzy, no tutaj w pracy bardzo dobrze, ale dość pracowicie. No i przepiękny koniec tygodnia, tak? Król wody i trójka wody. Moi drodzy, przepiękny rozkład na koniec. Jeżeli, że tak powiem, jesteście w związku i tutaj żaden król wody do Was nie przyjdzie, nowy król wody, może w ten sposób, to będzie to oznaczało, że po prostu u Was w związku między małżonkami będzie po prostu takie, no tak, takie rozrywkowe Rozrywkowe energie między Wami, tak? Takie zabawowe, rozrywkowe, szczęśliwe chwile. Więc też proszę sobie tak to rozumować, ponieważ wiadomo, że rozkłady nie są tylko i wyłącznie dla osób wolnych. Dobrze, moje drogie wodniki, to jest dla Was rozkład. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Oliana.